Drugą partię, co się stało w Zaksa?
No jak pan był na meczu, to pan widział, że niestety zagrywką Bełchatów nas rozbił kompletnie. Ciężko się gra, kiedy od samego początku przegrywa się trzy dziesięć i później trzeba nadganiać ten wynik i to się wiąże z jednym. Trzeba ryzykować zagrywką, a zawsze jak się ryzykuje, to trzeba w to wliczyć błędy. Tak też było. No drugi set to kompletnie nie wyszedł nam w żadnym elemencie, a co do tych pozostałych, myślę, że pierwszy graliśmy jak równy z równym. Ten trzeci, mimo że wynik był chyba bodajże do dwudziestu dwóch, to myślę, że zawodnicy z Bełchatowa kontrolowali to niestety.
Jedziecie teraz do Bełchatowa, co, co trzeba zmienić, żeby tam skutecznie powalczyć?
Co trzeba zmienić wszystko, bo taką zagrywką z takim zespołem nie mamy kompletnie co szukać. Jak Uriarte ma, nie wiem ile to było w liczbach, ile procent, ale co drugą piłkę ma perfekcyjnie przyjętą, no to na bloku nie istniejemy i myślę, że tak było to widać dzisiaj. Dołożymy zagrywkę, kilka kontr skończymy, może uda się powalczyć. No nie ukrywajmy, że jedziemy na bardzo trudny teren. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, ale będzie na pewno ciężko.
A na ile ważne i na ile możliwe będzie otrząśnięcie się? Tak naprawdę macie dwa dni, a y, trochę chyba też psychicznie dostaliście dzisiaj po garach.
Myślę, że na pewno, ale to nie jest pierwszy mecz, który przegrywamy w taki sposób. Mm, nie ma co rozpamiętywać, tak? Trzeba dzisiaj pójść, obejrzeć, nie pamiętam, nie wiem, kto o dwudziestej trzydzieści gra, obejrzeć sobie mecz i pójść spać, a rano wstać gotowym do pracy i wierzyć przede wszystkim w końcowy sukces.
Ja wiem, że trener może nie może mówić inaczej, ale chyba rzeczywiście teraz te szanse są no już bardzo małe na, na wynik.
Są bardzo małe, natomiast dopóki piłka w grze, jak to ktoś powiedział, dopóki, dopóki będziemy walczyć. Ciągle, ciągle możemy. Pojedziemy do Bełchatowa z nastawieniem na, na przedłużenie rywalizacji. Na pewno musimy zmienić trochę nasze podejście mentalne teraz, bo teraz to my jesteśmy pod tą ścianą, a nie, a nie miało, a miało być odwrotnie. Natomiast no, też należy patrzeć pozytywnie, bo, bo przegraliśmy do dwudziestu trzech, gdzie popełniliśmy cztery błędy w ataku, dwa na zagrywce, dwie wystawy złe, jedna piłka rzucona i wystarczyło jeden błąd mniej popełnić, czy dwa i ta rywalizacja w tym pierwszej partii mogła wyglądać zupełnie inaczej. Także no nie jest, nie jest tragicznie, na pewno nie będzie łatwo, będziemy walczyć.
Teraz chyba, teraz chyba trochę szkoda, że ta rywalizacja się do, do, do trzech zwycięstw jednak, tak jak w zeszłych latach, bo jednak te pole manewru byłoby trochę większe.
No, przed, <laughs> przed tym spotkaniem cieszyliśmy się, że jest do dwóch, że pierwsze spotkanie gramy u siebie, także tutaj nie mamy co gdybać, trzeba walczyć. To jest ćwierćfinał Mistrzostw Polski, gramy z mistrzem Polski, wiemy, w jakiej sytuacji jesteśmy. Nic nowego tutaj nie odkryjemy, żadnych nowych kart. Zespoły znają się bardzo dobrze. Tak naprawdę niczym nie zaskoczyliśmy ani my, ani oni nas. No, tylko i wyłącznie skuteczność w ataku I, no i w polu serwisowym, no bo dzisiaj no, mieliśmy wielkie problemy z przyjęciem no, pozytywnym, ja już nie mówię nawet o perfekcyjnym, ale pozytywnym. A no, no niestety na skrzydłach nie mamy takich armat, żeby grać cały czas piłką wysoką z takim przeciwnikiem.
Dzisiaj, bo tak naprawdę w żadnym polu nie postawili wysoko poprzeczki.
Tak naprawdę między tymi drużynami typu Rzeszów, Kędzierzyn, my czy Jastrzębie te mecze tak wyglądają, jeżeli jedna drużyna ma dzień w zagrywce, a druga nie. Jeżeli obie mają dzień w zagrywce albo obie nie mają, to wtedy są bardzo wyrównane, ale jeżeli tylko jedna, to, to najczęściej tak się kończyły te mecze w rundzie zasadniczej. Tak się skończył ten mecz teraz odwrotnie do tego scenariusza z rundy zasadniczej.
Play-off, pierwszą rundę gramy do dwóch zwycięstw. Można powiedzieć, że macie awans w kieszeni, bo u siebie to wy no jesteście jeszcze groźniejsi.
No już dawno nie graliśmy u siebie w Bełchatowie. Ostatni mecz z Częstochową w lidze, a w międzyczasie chyba z pięć spotkań. Eee, myślę, że nie można powiedzieć, że mamy awans w kieszeni, bo, bo możemy się obudzić w niedzielę bez awansu, dlatego musimy być bardzo skoncentrowani aż do końca, aż do ostatniej piłki sobotnie, sobotniego albo niedzielnego meczu też.